Gra już się chyba zaczyna. Ale do bani się gra z komputerem. No nic, nie mam wyboru. Może spróbuję ognistej kuli. Ach, ale nuda. Uuu, a to co? Jakaś saszetka. Ciekawe, co jest w środku. Nasionko. Posadzę je i zobaczę, co wyrośnie. I do doniczki. Ciekawe, ile trzeba czekać. Pewnie kilka tygodni. A? Co jest? O! Hej, chcesz ze mną pograć? Ach, ale upał. Głupie słońce, przez ciebie się spociłam. Ach, zaraz się roztopię i pić mi się chce. O, lemoniada. Idealna na takie upały. Hej, masz ochotę na lemoniadę? Dolar za szklankę. Super, poproszę. O nie, chyba nie zaszaleję. Nie stać mnie na lemoniadę. Co? 2 centy? Może będę ci mogła jakoś pomóc. Proszę, jedna pestka. Lepszy rydz niż nic. Dzięki. Pestka cytryny. O, ogrodniczki to ze mnie nie będzie. Zaraz, mogę ją posadzić. Dobry pomysł. Żegnaj, martwa roślinko. Oto twój nowy dom. Czuj się tu jak u siebie. Masz jeszcze coś do picia. Tyle wystarczy. Teraz czekamy. Wow, a niech mnie, drzewo cytrynowe! Ale szybko wyrosło i to z dojrzałymi owocami. Właśnie tego potrzebowałam. Tada! Moja własna lemoniada, która kosztowała mnie tylko 2 centy i trochę pracy. A do tego jest pyszna. O, ale uroczy aloes. Sprawdźmy, jak rośnie. Trochę się zastał. Muszę mu jakoś pomóc. Może muzyką? Rośliny to kochają. Poczytam mu też. Może więcej wody?
Zaraz, co jest? Zamiast rosnąć maleje. A? Co się tu dzieje? Aloes mi nie rośnie. Aha, ciężki orzech do zgryzienia. Bo nie ma to jak przyjaciel aloes. Wow, jak ty go tak wyhodowałaś? Pomożesz mi? No pewnie. Tak, dziękuję. Wróciłam, to dla ciebie. Wow, jak ty to zrobiłaś? Zdradzę ci mój mały sekret. Najpierw musisz wziąć banana. Zrób w nim dziurę w ten sposób. A potem włóż do środka aloes. Pora na kolejny etap. Posadź banana w ziemi. Azot z banana będzie nawozić aloes. I dzięki temu urośnie jak na drożdżach. Wow, ale sprytny hak! Dzięki za uratowanie mojego aloesu. Nie ma za co. Wiem, że bardzo kochasz tę roślinkę. Głodna jestem. Muszę coś zjeść. Eliksiry mogą poczekać. Najpierw jedzenie. Co tu się do licha dzieje? Dziwne i trochę straszne. Nie mogę ich zjeść. O, to jajko nie ma twarzy. Świetnie. Okej, tylko co ja mam z nim zrobić? Może znajdę coś w książce kucharskiej. Uuu, mam! Zaraz, 3 jajka? Mam tylko jedno. Mam za to doniczkę z ziemią. Tak, wiem co robić. Wkładam jajko do środka. I podlewam. Teraz wystarczy poczekać. Byle nie za długo, bo głodna jestem. W sumie to magiczna roślinka, więc będzie szybko. Uuu, urosła. Pora na odrobinę magii. Tada! Wygląda przepysznie. Żelki, pycha. Opłacało się. Po cichutku chyba nikogo nie ma. Chwila, co to za karteczka? Nie ruszać? Nie będę się przecież słuchać karteczki. Ej, co ty wyprawiasz? Nie widzisz, co tu jest napisane? Nigdy mi nie pozwalasz pograć. To nie fair. Nie pozwalam, bo ty mi nigdy nie pomagasz sprzątać. Bez sensu.
Wow, widziałaś to? Czy ona właśnie urosła? O, urocza! Może znów urośnie? Super! Patrz, nasza kłótnia zadziałała jak nawóz. Ale słodka. O, mój palec! Ugryzła cię, to złośliwa roślinka! Co tu się dzieje? Dlaczego tak wrzeszczycie? Nie, nie krzycz, mamo! Ale wy jesteście nieznośne, nie wytrzymam z wami! O, o, o. Aaaa! Teraz to gigant, wystarczy! O matko, czy to już dzisiaj? Tak, muszę się przebrać. Dobrze, pora na wakacje. O, zaraz. Mój kwiatek. Nie mogę go tak zostawić. O, spóźnię się. Pa! Wow, co to były za wakacje? O nie, mój kwiatuszek. Biedactwo, a tak go lubiłam. Tyle razem przeżyliśmy. Pomógł mi nawet w sprawdzianie. O, fiu, to był tylko koszmar na jawie. Nie mogę go tak zostawić. Przyda mi się ta butelka. Zaczekaj tu, zaraz wracam. Najpierw wypalę w niej małą dziurkę. I jeszcze jedną w tym miejscu. Okej, teraz z każdej strony są otwory. Wkładam butelkę do doniczki. I napełniam ją wodą. Przez lejek będzie łatwiej. Dzięki temu kwiatek będzie miał cały czas wodę. Dobrze, czas na urlop. Do zobaczenia. Macie swoją ulubioną roślinkę? Dajcie znać w komentarzach. Podzielcie się tym filmikiem ze znajomymi i subskrybujcie nasz kanał, jeśli macie ochotę na więcej.